Siema, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Arka. Dawno na tym kanale nie było Arka. Mm, prawda to jest. Mm, ale... Dlaczego? Szczerze, po prostu nie chciało mi się grać w Arka, nie miałem chęci. A pamiętajcie, ja się nie będę zmuszać do żadnego grania. To, co chcę, to sobie zagram. Możecie mi zaproponować też oczywiście jakieś gry inne. Przetestuję. I może akurat mi się spodoba i będzie wasza gra na kanale. Ym, gramy na Valguero. Ym, czemu na Valguero? Bo wyszło. Wyszła ta ma... Boże, wyszło. Wysz, wyszedłem to ja. Z funkcji myślenia. Yy, to tak. Mm. No to wyszła ta mapa. I stwierdziłem, że w sumie dawno nie grałem, pograłbym sobie chociaż troszeczkę. A tutaj są jakieś nowości, chyba. O Boże, zapomniałem, że to są małe trajki też. E, Boże, ma małe stworki od rodziców. Boże. Tu jest ładny zamek, podoba mi się on. Może ja bym sobie bazę zrobił? Ale nie podoba mi się to, że pterki stąd uciekają. Bo to oznacza, że coś jest niebezpiecznego. Mm. Ale okej. <clears throat> Może mi się uda to jakoś zabić czy coś. Mm. Możecie podzielić się opinią, czy stęskniliście się za Arkiem. Chociaż ja się bardzo stęskniłem za tym starym Arkiem. Ja bardziej jakoś tamten mi bardziej przypadł do gustu. Nie wiem czemu, ale tamten mi się po prostu bardziej podobał. Może, nie wiem, dlatego, że nie było takich u, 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 udziwnień, dziwnień jakichś. Bo tu teraz, no to co mam, co jest? Yy, jakiś skill tree.
I takie... No dziwne to jest moim zdaniem. Tam coś jest fioletowe. O, są te, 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 te tutaj, widzę. Te, te z moda też jakiegoś. Ja nie kupiłem wszystkich dodatków. Jak... Ja nie czuję potrzeby po prostu kupić takiego dodatku. Ym, może... Ale tylko mówię, że może. Jezu, się zesrałem. Może jakbym zarabiał coś z tego i poprosilibyście mnie o to, żebym kupił, to bym to zrobił. A że A mi się to nie podoba, B y, nie zarabiam nic, a C nie prosicie, żebym przetestował, to nie mam co kupować. Taka jest moja przynajmniej opinia na ten temat. Mm. Ja, ja chciałbym tu porobić tak, żeby tu mi się nic nie zrespiło. Bo to jest spoko miejsce na bazę. A Boże, ja już też wiem, co mnie denerwuje. To, że one tak opadają i ci zasłaniają pół ekranu. Uh. Nie, te, tego to akurat nie lubię. <clears throat> W ogóle? Nie wiem. Zastanawiam się, czy tylko ja mam coś takiego, że mi się prze-, przestało... Przestała... Przestałem mieć po prostu ochotę na granie w Arka. Czy to po prostu, że za dużo grałem w jedynkę i tak jakoś potrzebuję odpocząć od tej gry ogólnie. Bo nie wiem. I w sumie tak... Ja też pamiętam, co mi się już nie podobało, bo... Mm, strasznie mi się nie podobało to, że te ustawienia są inaczej niż w jedynce. Ark Survival Evolved. Bo tam ustawienia były takie, że... Mm, Faktycznie jakoś się dało to odczuć, a tutaj jest takie dziwnie, to jest bardzo dziwnie. Ja z poradnikiem nawet robiąc to i grając trochę, to nie, nie, nie szło mi za dobrze. Mi się nie podoba to, że tak szybko to znika, w sensie, że uderzę dwa razy i o, narka, już nie ma drzewa ani krzaka. To mi się też, pamiętam, że strasznie nie podobało. O Jezu, ale miałem lęk przez chwilę tutaj. Nie, ja przepraszam, ale ja tu nie wchodzę. Póki nie mam jakiegoś torcza albo jakiegoś zwierzaka, który mnie ochroni, ja tam nie wchodzę. Ja się za bardzo sram. Ale ten nie jest tutaj ładny zamek. <clears throat> Od razu mówię, ja nie patrzyłem na żadne odcinki z tej gry. Przepraszam. Ale mm, jakoś tak chciałem się totalnie odciąć, żeby sobie od niej odpocząć. A jakoś tak ochota wróciła. Dobra. Mm, skupmy się na zrobieniu jakichś podstawowych rzeczy. A jak ja stąd zejdę? Ktoś mi powie, ktoś mi powie. Tam widzę schody. Na Fjordurze. O, na Fjordurze było bardzo podobne. Na Valguero to ja za bardzo nie grałem chyba. Chociaż nie pamiętam. O, i patrzcie. Do wytrzymałości na przykład tego, ten kamień uderzyłem tak wiele razy, a dostałem mniej niż z drewna. I to mnie tak no irytuje, no bo chcesz sobie zwiększyć, żeby nie latać co chwilę po ten kamień, a zarazem masz po prostu miliardy tego drzewa. I to już tak... Mm, to mnie odepchnęło chyba bardzo. Chociaż też nie mogę za bardzo powiedzieć, bo <clears throat> tak nie wiem do końca, co mnie... Ale tak myślę, że to...
Idziemy coś tam upolować. Parazaura nie ma co. Bo to, to, to za duże bydle. Terek ucieknie. A, albo też z tym fiberem. Fiborem. No, że to, to, to tak powoli idzie, no. A. Bo, bo, Boziu, ja cały czas narzekam. No ale no, ja chcę, żebyście poznali moją opinię po prostu. I taka prawda, no. Ja też skomplementuję, bo... Bo... No dodali fajne ruchy postaci. Włosy się ruszają, dodali nowe stworzenia, które jak widziałem to były fajne. Ale no, są plusy i minusy. Każdy ma swój... E, każdy ma swoje pole, Boże, pole widzenia. No, widzi to wszystko, no i samemu ocenia. Boże, że to są małe bronto. Ale brzydkie. Tak trochę... Głowa im tak trochę, <clears throat> moim zdaniem, niesymetrycznie jest. Ta fioma, fiomia ma, mia, ma małe. Czy ona się na mnie rzuci? <coughs> Który? Mały ma pięćdziesiąty, pięćdziesiąty poziom. To ty pewnie też masz, no właśnie.
Chodź tu. Chodź tu, świnka. Chodź tu. Chodź tu, świnka. Gdzie jest ta młoda? Jejku, małe trojki. Takie miłociaki. O! Ale bym dostał z ogona. <clears throat> Fibru mi brakuje. Fibr. Fibr, br, br, br. Jednego fibru. Chyba wolę tą angielską nazwę fiber czy coś. Nie, fibr. To jakbym, nie wiem, dostał jakiegoś ściskostrzęgu czy coś. Czy fibr. Ładny on jest, no. Śpi. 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 Pamiętajcie, żeby kogoś uspać, mówicie mu śpi i rzucacie kamieniem w twarz. O Boże, porada. Piękna. A, A uciekł. Hmm. Nie obawiaj, nie lękaj się. Chodź do mnie. Chodź, chodź. O. No i tak mi mów. Śpi. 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 No nie.
Prawie, no. Dobra, ja poczekam, aż to mi się ten oswoi. Jest ta mała! Chodź tu. Chodź. Dobra. To ja... Widzimy się, jak się oswoi. Okej. Już mam... Halo. Ej, no to jest. O. Dobra. Zwierzaczki mam pierwsze. Idziemy zająć. Chodź, maluchu. Malucku. Chodź. Dobrze, chodź, chodź, malucku. <clears throat> Jezu, ale ja będę się świetnie bawić, jak na przykład mm, będę chciał zrobić metalowe jakieś rzeczy czy coś. Ale mnie... Ty mnie saboty... Sa, ty sabotażysto. Sabotujesz mnie. Muszę sobie też zobaczyć, jakkolwiek mm, chodzi o mapę, w sensie o... Mm, nie, o... <clears throat> Gdzie coś to jest, jak mniej więcej jakie w ogóle biomy i tak dalej. Dobra. Ja sobie save'nę grę w razie W. I bym poszukał Valguero Ark Ascended. Nie, o. Ja wam pokażę. Mm, Ark Ascended ja chcę. <coughs> Jest tu mapa?
Hmm. Na Steamie może być. Są wywerny? Uuu. Ravage. Co jest? O, to tutaj jestem. Co to jest za... Co to za pizdzik? Mm, ale widzę, że jeszcze mapy nie ma. Oj, tam pierdzielą głupoty, ja nawet takich podobnych, ja mam taką ba... Ja mam chyba... Nie no, to, to, to RAM jedynie chyba to spełnia. Ja mam jeszcze nagrywanie, ja mam tak podkręconego już kompa. Ale widzę, że nie ma. Um, a. <laughs> Debil. Cytrynki są, dobra. Black Perły, poli... Polimier. Ale... Czyli to nie są te... Mm, jak to się nazywa? Kairuku. Tylko to są jakieś miejsca inne. Kryształ. Jestem gdzieś tu, najbliższy mam tu, okej. Blue Gym. Metal, metal, metal. O, niedaleko mnie tutaj jest, dobra. Dobra. A nie, to chyba pod wodą, nieważne. Obsydian, no, no, nawet nie blisko, olej. To oleje. Ziemniaczki. Z cytrynami. Tak, wszystkie są w jednym tutaj miejscu. Eee, kwiatki. Czyli tu jest gdzieś ba to jest bagno, tu mamy zimę, tu mamy pustynię, to nie wiem, co tu może być. A tu mamy po prostu taki las. Perły tu są. <clears throat> Sulfur. Zinc. Sea Dino Spawn. To jest aberracja? O kurde. Nie, dobra. Widzę, że nie ma. Tak to bym wam pokazał na polski. <clears throat> To polski. Mm, bizon. Boże, nie lubię tych bizonów. Kotki są? Gdzie są kotki? Kotki. Mm.
Są ko- O Boziu! Są kotki! E, cats are new. E, passive tame creatures in Ark Survival Spawn. Czyli, a kiedyś trzeba było mody mieć. O Boże, jak fajnie. Super. Ej, dobra, to jest akurat na plus, że takie coś porobili. To mi się strasznie już podoba. Mm, białasek. Siema. Grrr. Fibr, oczywiście, ten fibr. Dobra, <clears throat> ale to by było na tyle w tym odcinku. Boże, ci to... O, tak to się kończę przy pięknym zachodzie słońca, który zaraz zniknie za tymi górami. Ja wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że się... Znaczy, Boże, myślę. Ja nie myślę, zacznijmy od tego. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. Że zostaniecie na całą przygodę Ark Survival Ascended mapa Valguero. No i co? Do następnego, trzymajcie się. No i pa pa. I życzę wam miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy wy to oglądacie.